Pudry słoneczne Couleur Caramel występują w trzech odcieniach: numer 20, 22 i 23. Puder słoneczny idealnie nadaje się do ocieplenia makijażu i dodania sobie opalenizny. Rozświetlenie jest widoczne, ale bardzo subtelne. Dzięki temu efekt, jaki możesz uzyskać, to zdrowo, letnio rozświetlona, opalona cera. Plusem jest także delikatny, przyjemny, lekko kwiatowy zapach. Jak możesz zauważyć, puder słoneczny ma też naprawdę fajne krycie. Ze względu na to, że zawiera on w swojej formule delikatne drobinki rozświetlające, polecamy go głównie do używania przy cerze normalnej lub suchej, która raczej nie ma problemów z przetłuszczaniem się. Formuła pudru jest bardzo miałka, dzięki właśnie zastosowaniu procesu mikronizacji i dlatego też bardzo łatwo łączy się ze skórą, stapia się z nią, nie tworząc efektu maski. Puder nie zawiera talku i ma w swoim składzie bardzo dużo substancji odżywczych, takich jak olej z pestek słonecznika, oliwa z oliwek, olej z pestek winogron czy organiczny proszek z moreli. Puder słoneczny możesz nakładać na całą twarz lub tylko na jej wybrane partie, na przykład na kości policzkowe. Super wygląda także nałożony na dekolt czy ramiona. Daje wtedy taki zdrowy, fajny blask. Drobinki zatopione w pudrze są naprawdę maleńkie i pięknie odbijają światło, także makijaż wygląda bardzo naturalnie, bez przesadzonego efektu. A tutaj porównanie kolorów pudrów słonecznych.